Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach grudnia i to już będą ostatni ulubieńcy w tym roku, także dzisiaj poopowiadam Wam, co było moimi ulubionymi kosmetykami, co sprawiło mi największą przyjemność w używaniu w grudniu. No i będą też ulubieńcy całego roku, ale pomyślałam, że jednak grudzień też jest miesiącem, też warto mu poświęcić chwilę. A było kilka takich rzeczy, które może nie znajdą się, wiecie, w ulubieńcach całego roku, dlatego że to już ostatni miesiąc i w ogóle, więc pomyślałam, że opowiem Wam o kilku rzeczach. Coś, do czego wróciłam po długim czasie, nie mogłam się bardzo długo przekonać, dlatego nie wiem dlaczego, bo to jest rewelacja. I to, słuchajcie, to są zwykłe waciki. Znaczy nie takie zwykłe, bo to są waciki takie kwadratowe, duże. Ja mam akurat z Tami, bo bardzo lubię tę firmę. Waciki takie okrągłe też się sprawdzają, one są zszyte na końcach, więc one się nam nie rozwarstwiają, nie zostawiają nam żadnych farfocli na twarzy. Ja takiego wacika używam do zmycia całego makijażu z twarzy. Taką, wiecie, pierwszy etap takiego demakijażu po prostu wykonuję, że zmywam sobie płynem micelarnym właśnie tym wacikiem cały makijaż, potem, wiecie, żeli wszystko. Ale te waciki są rewelacyjne, bo zmywają dosłownie cały makijaż z twarzy, wiecie, nie musimy się... Te małe waciki są tak małe, że ja tak musiałam często je, wiecie, a to mi się zsunął z ręki, a to coś mu się stało i generalnie no nie były takie fajne. Te są rewelacyjne i nie wiem, dlaczego tak długo zwlekałam, żeby właśnie używać takich dużych wacików, bo są naprawdę świetne. Do tego właśnie są takie fajne, grube, one są sztywne, one się właśnie nam nie rozrywają, nie rozwarstwiają, nic się nie dzieje, więc bardzo dobre waciki naprawdę i to ułatwiło mi i umiliło przede wszystkim demakijaż, dlatego że właśnie mogę to wykonać za pomocą jednego wacika, nic mi się tam nie dzieje, wiecie, mogę wlać taką ilość produktu, żeby mi wystarczyła na całą twarz i rewelacja. Także jeżeli jeszcze nie używaliście takich dużych wacików, to Wam bardzo polecam. Kolejna rzecz z pielęgnacji to już będą włosy. I to jest maska, latte. To jest chyba firma Kallos, a przynajmniej kojarzę, że takie właśnie maski są z Kallosa. Ostatnio byłam w Hebe i trafiłam na tę maskę i tak pomyślałam, kurczę, ja chyba jej używałam, wiecie co? W liceum? Czy nie? Na studiach. Na studiach zaczęłam używać tej maski i pomyślałam, że kurczę, kupię ją, dlatego że pamiętam ten zapach. To jest zapach waniliowego budyniu. Słuchajcie, ja uwielbiam ten zapach, po prostu ja wiem, ta maska nie jest rewelacyjna, ona nie do końca sprawdza się na moich włosach, ale ten zapach, jak ja jej używam pod prysznicem, to jest coś niesamowitego. Tak pięknie pachnie, to jest zapach taki bardziej, wiecie, jedzeniowy. Także raz kiedyś można sobie na to pozwolić. Ja tej maski też nie używam codziennie, dlatego że tak jak mówię, no nie jest idealna. Trochę jeszcze jej brakuje i dlatego, wiecie, nakładam jej drugą, grubą warstwę. No i jakoś tam, powiedzmy, daję radę. Chociaż co prawda, wiecie, jak zmyję na przykład maskę, to te włosy są super nawilżone, takie śliskie bardzo. One są wszystkie, jakby to powiedzieć, są na tyle śliskie, że wszystkie tworzą taką jedną całość, takiego kucyka, ale wygładzonego, bardzo lśniącego. Problem pojawia się, kiedy, wiecie, wytrę je ręcznikiem i trochę je tam zmierzwię i potem trzeba je rozczesać, wtedy pojawia się problem. Ale generalnie pod prysznicem, jak ją zmywam, to włosy są takie bardzo miłe, takie lejące, takie jedwabiste, bardzo fajne. No i do tego przepięknie pachnie, ten zapach się całkiem długo utrzymuje, więc musiałam wrócić chyba do tego zapachu, do tej maski, bo jak ją zobaczyłam, to tak mi się przypomniało, wiecie, lata studiów, więc stwierdziłam, że pokażę Wam ją, bo jeżeli jeszcze jej nie używaliście, to dla tego zapachu chociażby warto. Moja koleżanka też używa innej z tej serii i mówi, że są fajne, więc ja nigdy nie używam ani bananowej, ani żadnej innej, tylko tą, dlatego że ta ma najpiękniejszy zapach. Dobra. To tyle, jeżeli chodzi o... Aha, nie, jeszcze mam jedną rzecz, co prawda to była mała próbka. I to była próbka maseczki z Lusha Cupcake. I zużyłam ją i powiem Wam szczerze, że przypomniałam sobie, jaka ona jest cudowna. Ona tak pięknie pachnie. To jest zapach takiej czekolady, ale takiej gorzkiej czekolady. Ona nie jest taka ciężka, ona nam nie przeszkadza, to nie jest taki mdlący zapach. To nie jest tak, jakbyśmy się wysmarowali po prostu czekoladą. Rewelacja, dlatego ta maseczka jest fajna, taka chłodząca, taka trochę relaksująca, oczyszczająca, dlatego że wiecie, trzymamy ją w lodówce, więc kiedy nakładamy na twarz, to ona jest taka bardzo orzeźwiająca dla nas i to jest bardzo przyjemne uczucie, wiecie, tak na wieczór nałożyć sobie coś chłodnego. I ten zapach, rewelacja, po prostu ma się ochotę ją zjeść, ale nie można jeść tej maseczki, także miałam taką małą próbkę, bo pani mnie obdarowała i przypomniałam sobie, jaka fajna ta maska, więc pomyślałam, że Wam o tym opowiem. I teraz już przejdziemy do makijażu. Z makijażu jest kilka rzeczy. I tak, po pierwsze to będzie podkład Lancome, który Lancome to jest Teint Miracle. Ja mam w kolorze 010. Za jakiś czas pewnie pojawi się test, znaczy to jest takie pierwsze wrażenie tego podkładu, dlatego że no muszę Wam go po prostu obrobić. Generalnie to jest bardzo dobry podkład, do którego ja wróciłam, dlatego że ja kiedyś miałam taki podkład w kolorze 02, który, wiecie, sprawdza się generalnie tylko latem, a chciałam coś takiego na zimę i ten jest po prostu cudowny. Większość tych kosmetyków, które Wam dzisiaj pokazuję, a w zasadzie prawie wszystkie mam dzisiaj na twarzy, także ten podkład też ostatnio używam. Uwielbiam go, dlatego że to jest podkład, który na cerze mieszanej mimo wszystko sprawdza się, mimo tego, że to jest podkład rozświetlający. On ma takie średnie krycie, które myślę, że można budować. On nigdy nam nie da pełnego krycia, ale to krycie jest. Do tego daje przepiękne rozświetlenie, ale to jest rozświetlenie nie takimi drobinkami, tylko on bardzo ładnie odbija światło. Co przy cerze mieszanej może się wydawać, że po jakimś czasie skóra będzie się świeciła i będzie cała taka błyszcząca, wiecie, jak bombka, a to się nie dzieje, dlatego że mam wrażenie, że pod koniec dnia, tam gdzie wydzielamy więcej sebum, ten podkład staje się matowy. Nie tak, to nie jest taki też płaski mat, ale to nie jest taki efekt właśnie, że mamy i sebum, i ten podkład rozświetlający, i nie wiadomo jakie, nie wiem, drobinki i ile tego, tylko właśnie ten podkład tak ładnie współgra ze skórą, że tam, gdzie nie jest potrzebne, wiecie, dodatkowe świecenie, bo wydziela się sebum, tak jakby on po prostu reaguje tak, że staje się taki bardziej naturalny, taki bardziej matowy, a nie rozświetlający. Ja uwielbiam ten podkład, naprawdę dlatego do niego wróciłam. Fajny kolor też 01, chociaż troszeczkę ciemnieje, mam wrażenie. Jest też jaśniejszy odcień z tego, co mi wiadomo. Chyba 005 albo to jest 010, a chyba jest Nie, chyba jest 05, jaśniejszy. Nie wiem, Basia Call Me Blondie wie na pewno, bo używa takiego najjaśniejszego. Także rewelacyjny podkład, naprawdę polecam Wam. Także wrzucę test, to może sobie obejrzycie kiedyś, bo tam pewnie mówię trochę więcej o tym podkładzie, ale uwielbiam go naprawdę i wróciłam do niego, bo to jest coś niesamowitego. Mimo tego, że właśnie tak jak mówię, mam skórę mieszaną, ten podkład rewelacyjnie się sprawdza, nie przetłuszcza jej, bardzo ładnie wytrzymuje cały dzień, nie ściera się. To nie jest też podkład zastygający, ale przepięknie wygląda, przepięknie rozświetla, daje taki ładny efekt, zdrowy glow, więc uwielbiam ten podkład naprawdę. Kolejna rzecz to będzie cień, w zasadzie jeden z mojej paletki z Maka. Ja tak czasami wracam do tych cieni, wiecie co, i jak już wrócę do jakiegoś, to się zakocham i w kółko go używam. I w tym miesiącu był to cień taki Naked Lunch. To jest taki rozświetlający różowy cień, bardzo ładny. To jest taki różowo, chciałam powiedzieć różowy z taką złotą poświatą, ale ta poświata jest raczej taka złoto-srebrna, bym powiedziała. Nawet bardziej srebrna. Właśnie to jest taki dziwny cień, że on nie jest ani chłodny, ani ciepły, on jest taki neutralny, ale w takie beżowe tony jakby wpadał to właśnie rozświetlenie, bo generalnie jest różowy, różowy rozświetlający. Przepięknie wygląda, przepięknie rozświetla powiekę. Jest bardzo ładnie napigmentowany, z tymi cieniami bardzo ładnie się pracuje, do niego pasuje bardzo dużo różnych cieni, wiecie, i satin top, i jakieś inne brązy. Ja generalnie, wiecie, jak mi coś najdzie, to sobie po prostu robię różne makijaże i właśnie w tym miesiącu wróciłam do tego cienia, bo jest przepiękny, przepięknie rozświetla i to jest właśnie taki fajny cień bazowy, który czasami, wiecie, robi nam cały makijaż, po prostu rozświetla ładnie powiekę i tyle. Bardzo go lubię i niestety, wiecie, im dłużej używam te cienie, tym ciężej pokazać mi Wam kolor, dlatego <laughs> że no tutaj mamy tylko taki, wiecie, już mi niewiele zostało tego cienia, tak jak tego i tego, więc... Ale polecam, polecam, jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli szukacie jakiegoś jednego cienia na przykład, tylko bo nie wiem, nie wykonujecie jakichś tam skomplikowanych makijaży, a szukacie czegoś fajnego, rozświetlającego na całą powiekę, to Naked Lunch z MAC naprawdę rewelacja, polecam spróbować. Kolejna rzecz to będzie róż. I to jest róż z Misslyn. Niestety tutaj nie ma koloru. Jedyne co mogę znaleźć to taką nazwę Art Number 50, M57404, ale możecie znaleźć je w Hebe. I to jest róż, który ma taki fajny kolor i ja go używam, słuchajcie, cały miesiąc, dlatego że przyszedł taki czas, kiedy wydaje mi się, że niektóre róże się bardzo odcinają, niektóre róże, wiecie, no róż to róż. Nie pasuje często, nie wiem, do czerwonej pomadki albo do jakichś takich bardzo ust nude, które wpadają na przykład, nie wiem, w jakieś takie bardziej brzoskwiniowe tony albo w takie bardziej brązy. No do tego, już wiecie, nie użyjemy różowego różu, takiego, który będzie widać po prostu, bo nam się odcina od czerwonej pomadki czy jakiegokolwiek innego koloru. I ja bardzo lubię takie kolory właśnie, które wtapiają się jakby w cały makijaż, które wtapiają się ładnie w bronzer, których za bardzo może nie widać, bo są właśnie takie brudne, takie szaro-różowe. Ten jest właśnie taki szaro-różowo-brązowo-fioletowy. Bardzo ładnie wygląda. Jak go macałam właśnie, to on ma taką fajną... Tutaj naokoło jeszcze była taka koronka. Trochę może ją jeszcze widać. Tutaj. Ale ten róż ma taki bardzo, bardzo fajną konsystencję. On jest taki miękki. Nie wiem, czy to też będzie widać, wiecie co?
Bo, o, widzicie, on wygląda bardzo naturalnie. On jest taki szaro-różowy, tak jak mówię, szaro-różowo-fioletowy, ale przepięknie wtapia się jakby w skórę i to nie jest taki róż, który, wiecie, rzuca nam się bardzo w oczy. Ja też go mam teraz na policzkach, więc po prostu moim zdaniem bardzo ładnie wtapia się razem z bronzerem i bardzo ładnie wygląda, tak scala ten makijaż, a nie rzuca się w oczy i dlatego możemy używać, wiecie, różnych kosmetyków do tego na porę zimową taką. Bardzo fajnie się u mnie sprawdza. Ja w ogóle zauważyłam, że chyba wolę takie róże, które mają takie bardzo neutralne tony, których prawie nie widać, które taki delikatny efekt po prostu czegoś tam więcej dają, ale nie są jakieś takie, wiecie, że bam, nagle róż albo koral, albo nie wiadomo co. I ten róż bardzo mi się podoba, bardzo fajnie się z nim pracuje, ma taką miękką konsystencję i przede wszystkim bardzo ładny kolor, więc szukałam czegoś takiego, chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądać, czy dobrze myślę, czy to będzie dobrze wyglądać i okazuje się, że to dobrze wygląda. Przynajmniej mi się bardzo podoba. I ostatnia rzecz, nie ostatnia. Przedostatnia rzecz to jest pomadka z NYXa, którą teraz też mam na ustach. To jest Intense Butter Gloss w kolorze IBLG21. Nie ma nazwy żadnej. I to jest taki kolor, jak widzicie. To jest bardzo ciemny fioleto-burgund, taki szaro-fioleto-róż może. Taki bardzo brudny kolor, takiego nawet fioletu z brązem pomieszanego. No, bardzo dziwnie wygląda, ale to myślę, że też u każdego będzie trochę inaczej wyglądał. Tak jak widzicie na ustach, to jest bardzo ciemny kolor. Bardzo lubię te pomadki, bo to są pomadki, które przepięknie pachną. Po pierwsze, pachną waniliowo, takim budyniem waniliowym, które są bardzo przyjemne. One bardzo ładnie nawilżają. To nie są też matowe pomadki, więc tak jak widzicie, one zostawiają błysk na ustach. Bardziej zachowują się jak błyszczyk, ale mega napigmentowany błyszczyk, który nie lepi się. Bardzo ładnie właśnie zachowują się na ustach. One bardzo fajnie nawilżają, bardzo długo się utrzymują. Mają właśnie tę pigmentację, że wystarczy, wiecie, jedno pociągnięcie i ten kolor już jest. To jest coś niesamowitego, jak te pomadki są napigmentowane i to nie tylko z tej serii. Oni mają właśnie w NYXie różne serie i zobaczcie, to jest jedno pociągnięcie. Rewelacja, naprawdę. I one są takie fajne, gęste. Tak jak mówię, przepięknie pachną, nawilżają. Rewelacja, naprawdę. Jestem zachwycona, bo ja mam bardzo suche usta i bardzo ciężko sprawić, żeby one dobrze wyglądały jakby właśnie z takimi bardziej suchymi produktami. I coś, co daje taki kolor, co tak pięknie wygląda, co bardzo długo się utrzymuje i do tego jeszcze nawilża, to jest dla mnie rewelacja, naprawdę. O, tak wygląda też kolor, także możecie zobaczyć tutaj swatcha. Tak, polecam Wam. Polecam Wam też zajrzeć, nie wiem, zamówić. Myślę, że nie będziecie rozczarowani, jeżeli szukacie czegoś w takim mocnym kolorze. Te jasne kolory, też mam taką jasną pomadkę, znaczy taki jasny błyszczyk, który też jest napigmentowany, mimo tego, że to jest taki kolor bardzo nudziakowy, taki wiecie, brudny róż, ale też bardzo ładnie wygląda i fajnie też jest napigmentowany, więc też przykrywa jakby kolor ust zupełnie. Rewelacja, naprawdę. Jestem zachwycona i trochę zaskoczona też jakością tych produktów z NYXa, dlatego że kiedyś myślałam, że tam, no wiecie, mamy tyle różnych innych, że naprawdę nie potrzeba testować kolejnych. A tu się okazuje, że Po kilka rzeczy sięgnęłam z Nyxa i naprawdę jestem bardzo zadowolona. I ostatnia rzecz, o której zapomniałabym Wam powiedzieć, to jest coś z pielęgnacji. To będą skarpetki złuszczające z Lirene. One mają 2,5% urea, kwasy octowe, 7,5 olejek kokosowy, ekstrakt z miodu. I to są właśnie takie skarpetki, które usuwają martwy naskórek, zmiękczają stwardniałą skórę, przywracają efekt miękkich, zadbanych stóp. I to jest coś bardzo ciekawego, to jest bardzo ciekawe doświadczenie. Ja nigdy wcześniej nie używałam takich skarpetek i muszę Wam powiedzieć, że byłam w szoku. To, co się stało, to ja się chyba trochę tego nie spodziewałam. Oczywiście wiedziałam o tym, jak one działają. Ale wiecie, jak się używa coś takiego, no to myślałam sobie, że mogą być dobre, mogą być niedobre. Wiadomo, takie skarpetki na rynku są lepsze i gorsze, są droższe i tańsze. Te tańsze na przykład za bardzo nic nie robią, a te muszę przyznać, że naprawdę bardzo fajnie złuszczają. Ja byłam w szoku, dlatego że kiedy ich użyłam, po kilku dniach pojawił się taki delikatny efekt, wiecie, jakby mi skóra schodziła, ale to był taki, tak ona się bardziej łuszczyła, bym powiedziała. A jak zaczęła schodzić tak płatami dosłownie. I muszę też powiedzieć, że jakby warstwa skóry, która schodziła, to była taka całkiem gruba warstwa, która pozostawiała skórę na stopach bardzo miękką, taką delikatną. Słuchajcie, stopa po tym peelingu, po tym wszystkim jakby, po tym jak zejdzie cała skóra, ten zgrubiały naskórek na przykład, stopy są tak miękkie, że tego się nie da do niczego porównać. Naprawdę, to jest tak miękka i miła skóra, że ja się tego nie spodziewałam, naprawdę. Oczywiście ten efekt, wiecie, jest na krótko, dlatego że jeżeli nie dbamy o stopy, nie dbamy o tę skórę, nie złuszczamy jej odpowiednio, to znowu ten naskórek narasta. Ale uważam, że raz kiedyś takie skarpetki można sobie zrobić naprawdę i efekt jest naprawdę bardzo fajny. Co prawda jest z tym trochę problemów, bo to wiecie, to trochę trwa, żeby cały ten naskórek zszedł od momentu nałożenia, no to jednak to jest, wiecie, 1,5 tygodnia, 2 tygodnie takiego całkowitego schodzenia tego naskórka i wiecie, i takich idealnych stóp tak naprawdę. Więc no nie zawsze możemy sobie na coś takiego pozwolić, ale jeżeli możemy, to naprawdę polecam spróbować, bo to jest naprawdę też bardzo fajne, ciekawe doświadczenie. I ostatni ulubieniec, o którym zapomniałabym, a będą to moje paznokcie. Paznokcie robione u Karoliny lakierami Semilac i powiem Wam szczerze, że to jest pierwsza hybryda od długiego, długiego czasu i jestem zachwycona. Przede wszystkim kolory są bardzo fajne, bardzo fajnie mi się malowało w ogóle, bo sama sobie zrobiłam te paznokcie. Ale ten kolor to jest właśnie kolor z kolekcji Karoliny. To jest przepiękny kolor, któremu nie mogłam się oprzeć. Po prostu jest najpiękniejszy i zdarza mi się naprawdę siedzieć i patrzeć, jak on się pięknie świeci, jaki on jest mega napigmentowany, jak w ogóle pięknie się mieni, jakie piękne są te drobinki w środku. W ogóle lakiery hybrydowe są fajne, bo one tak bardzo ładnie się świecą, one zostawiają taką fajną warstwę, że czuć Czuję to, że ten lakier, nie wiem, nie odpryskuje, że nic się z nim nie dzieje i w ogóle bardzo fajnie wygląda. Ta warstwa właśnie błyszcząca cały czas jest błyszcząca, nie tak jak w przypadku zwykłego lakieru i Seche Vite, który jednak wyciera się po jakimś czasie, albo właśnie ten lakier odpryskuje, albo coś się dzieje. No tutaj tego nie ma, a kolory są przepiękne. Znaczy wiecie, kolory sama sobie wybierałam, więc to już czy to się komuś podoba, czy nie, to już wiecie, indywidualna sprawa. Ale tu mam też jakiś kolor, który chyba ma nazwę 000. I Karolina mówiła, że on nie jest normalnie do kupienia, a to jest najpiękniejszy kolor baby blue w ogóle, jaki może być, naprawdę, jest przepiękny. Ale te dwa niebieskie to są takie właśnie dla mnie takie niebieskie maty, które kojarzą mi się bardzo z jeansami, więc to jest taki bardzo fajny letni kolor. To jest kolor taki granatu, takiego granatowego nieba, z takimi drobniuteńkimi jakby drobinkami, ale to są właśnie drobinki też w kolorze jakby niebieskim, które to bardzo przypomina mi ten lakier, taki mój lakier z Inglota, słuchajcie, nie wiem, w liceum jeszcze miałam taki lakier z Inglota, który właśnie tak wyglądał. No i właśnie tak to wygląda, więc mam teraz paznokcie hybrydowe, zobaczę, jak będą się spisywać, ale póki co bardzo mi się podobają. Bardzo mi się podoba to, że wiecie, nie trzeba ich zmywać i malować tak często, więc no, to jest na pewno wielka wygoda. Zobaczę, jak to będzie, zobaczę, jak mi się będzie je zdejmowało, ale musiałam Wam też o tym powiedzieć, bo ten lakier właśnie z kolekcji Karoliny jest przepiękny i kto go widzi, to naprawdę mówi, że to jest naprawdę bardzo wyjątkowy lakier, bardzo ładny. Ja jestem zachwycona, naprawdę uważam, że jest przepiękny. I tak napigmentowany brokatowy lakier to naprawdę nie widziałam czegoś takiego. No więc tak to się prezentuje, tak to wygląda. Ja jestem zachwycona, więc tak, to już naprawdę wszyscy ulubieńcy. Także to będzie już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Tak jak mówię, no ostatni ulubieńcy w tym roku, ale nowy rok, więc będą nowi ulubieńcy. Mam nadzieję, że będzie równie dużo fajnych, nowych produktów, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Także tak będziemy czekać na kolejnych ulubieńców. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy używałyście którejś z tych rzeczy, czy je znacie, czy używacie i czy je również lubicie. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!